Cześć, z tej strony sirek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam pierwsze już rzeczy, które wiemy na sezon piętnasty, czyli mniej więcej o czym będzie ten sezon. Dlatego bez przedłużania zapraszam do oglądania, ale jeszcze przed tym zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. I chciałam powiedzieć, że filmy na tym kanale są codziennie jak na razie, bo nie wiem, kiedy skończę to daily. W każdym bądź razie na razie jest jeszcze daily i na razie nam chyba to dobrze dość idzie. Dobra, ja już nie przedłużam, zapraszam. Na sezon czternasty dostaliśmy właśnie taki plakat. No, dostaliśmy go dosyć niedawno, bo chyba z dwa miesiące temu. Bo jakby w każdym sezonie jest jakiś plakat. W dwunastym był taki inny, nie wiem. Jakbyście zobaczyli moje stare filmy, to byście widzieli, bo pokazywałem tam taki plakat. W każdym bądź razie na każdy sezon dostawaliśmy jakiś plakat. Na czternasty sezon był taki, a na piętnasty? Na piętnasty jest właśnie taki. No, powiem szczerze, że bardzo ładnie mi, bardzo ładny jest ten jakby plakat. Ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale kiedyś tak się zastanawiałem, ej, bo tyle niby zostało wykorzystanych rzeczy w Lego Ninjago, ale tak naprawdę no nie, nie ma czegoś takiego jak woda, w sensie nie, nie było w Ninjago czegoś takiego, że woda została zalana i sam sobie, myśl, sam sobie myślałem, jakby to będzie wyglądało, a jednak wykorzystali mój pomysł, mój pomysł tak. W każdym bądź razie ten sezon będzie się opierał na tematyce wody i Nia będzie w nim głównym bohaterem. Jak widać, można zobaczyć, że ona jest na samym środku, to też bardzo dużo wyjaśnia, a po drugie właśnie ten sezon opiera się na tematyce wody. Na dole właśnie odwrócony ekran jest taki, w sensie jak jest napis Ninjago, to pod tym właśnie napisem Ninjago są najprawdopodobniej antagoniści tego sezonu, czyli węże. A na samym środku ich najprawdopodobniej główny z antagonistów, taki jak na przykład był Czasko, Czaszkoksiężnik, to to jest chyba główny antagonista. No, przypom- przypomina ten główny antagonista trochę rybę. Ma taki jakby trójząb y, czerwony trochę. I no, powiem szczerze, antagoniści wydają się całkiem y, spoko, w sensie mają spoko design. Tak samo ninja, nowe stroje ninja, które mają jakby maski, żeby oddychać pod wodą. Bardzo fajne. A mam, mam pytanie. Nie, w sumie nie ma maski. Kai i Cole też. Co, co oni będą bez masek? Chociaż w sumie, ja, a może w tym sezonie będzie tak, że Nia osiągnie kolejną jakąś pełnię i stanie się tak, że nie będziemy jakby, że będzie, nie, nie będzie musiała nosić maski pod wodą. I wiecie, będzie mogła oddychać pod wodą. Ale, ale poczekajcie, czekajcie, czekajcie. Dlaczego Zane ma maskę? W sensie w pierwszym sezonie mieliśmy pokazane, jak to Zane oddycha pod wodą przez Ile tam było? Hmm. Z godzinę? No coś takiego. I dlaczego teraz nagle nie może? Więc tak, wracając do tematu, sezon będzie opierał się na wodzie. Fajnie w sumie, bo zawsze chciałam, żeby było coś z wodą. Główną bohaterką będzie Nia, a antagonistami będą takie jakby wodne węże. Poznamy, jak w jedenastym sezonie mieliśmy plemię wężonów ognistych, to teraz będziemy mieli plemię wężonów wodnych. Sprytne i ciekawe. Antagoniści na razie wydają się spoko, w sensie po wyglądzie i po... No jak tutaj patrzę, to fajnie, fajnie wyglądają. Sama Nia i same stroje ninja są no w miarę okej, nie są złe. Zwykłe stroje praktycznie takie jak zawsze. I kiedy możemy się spodziewać tego sezonu? Tego nie wiem. Wyszedł dopiero plakat pierwszy, pierwszy plakat. Więc mi się wydaje, że jak nowy sezon Lego Ninjago będzie gdzieś w marcu, kwietniu, czyli czternasty, to ten, moim zdaniem, nie będzie później jak w lipcu, lipcu, sierpniu tego, ro- tego roku, bo jednak, no wiecie, to jest dopiero plakat. Może pracują i kończą już ten sezon, ale zanim wyjdzie u nas, bo pamiętajcie, że na przykład w maju, czy tam w maju, w maju pod koniec, czy tam nawet w czerwcu może wyjść w innym kraju, czyli przykładowo w Niemczech może wyjść właśnie sezon piętnasty, a u nas może wyjść na przykład o trzy dwa miesiące później, więc no, trzeba to też brać pod uwagę, że do Polski i jakby nie przychodzą tak szybko sezony jak do innych krajów. Więc moim zdaniem nie spodziewałbym się sezonu piętnastego do tak, no nie wiem, no moim zdaniem ten sezon będzie tak w lipcu, w sierpniu, jak nie nawet nie we wrześniu, bo jednak no trzeba trochę poczekać, więc nie spodziewałbym się trochę wcześniej. W każdym bądź razie myślę, że sezon będzie dość spoko. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie i możecie pisać swoje teorie, bo najprawdopodobniej będę robił film teorie widzów na sezon piętnasty. Miało to być sezonem czternastym, ale jednak się nie wyrobiłem, a już ten sezon czternasty wyszedł, więc nie chcę tego robić, a zanim wyjdzie, wyjdzie sezon piętnasty, to jeszcze trochę minie. Więc piszcie swoje teorie na sezon piętnasty i będzie na pewno film teorie widzów na sezon piętnasty oraz będzie film teor-, moja teoria na sezon piętnasty, bo znowu startujemy z takim jakby maratonem filmów z... Jak był, ma, jak był taki, taki maraton u mnie chyba z miesiąc temu. Maraton filmów z czternastego sezonu, czyli co jakiś czas wrzucałem filmy z czternastego sezonu, bardziej o tematyce czternastego sezonu, czyli na przykład trailery czternastego sezonu, koncepty oczywiście. Co wiemy o czternastym sezonie. To tak samo mogę zrobić z tym piętnastym sezonem, tylko chcę to ciągnąć trochę dłużej niż tylko kilka odcinków, bo wiecie, no mamy trochę czasu jeszcze do tego jakby pierwszych tych prawdziwych trailerów i do pierwszych emisji sezonu, do pierwszej emisji sezonu piętnastego, więc jeszcze sobie trochę poczekamy. I chciałbym ten, tą serię sezon piętnasty ciągnąć przez chociaż te dwa tygodnie, żeby powstało chociaż te czternaście filmów o tym sezonie piętnastym. Ha, chyba wystarczająco się wygadałem.
Dziękuję wam za oglądanie tego filmiku. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo lecimy po sto siedemdziesiąt pięć subskrypcji i napisać swoją topkę na sezon piętnasty Lego Ninjago. Każdą z nich, która się pojawi, każda z nich, która się pojawi, po prostu zrobię o tym, jak zrobię ten odcinek z teorii y, widzów na sezon piętnasty, to na pewno waszą teorię wybiorę, więc piszcie, bo, bo warto. Co? Dziękuję wam za oglądanie tego materiału, trzymajcie się, cześć!